Pięć pomysłów, jak zainwestować w talent elastyczność. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Inwestowanie w talenty. Dzisiaj odcinek dla osób, które mają w top pięć lub w talentach dominujących talent elastyczność. Pomysł numer jeden. Pomóż innym przechodzić przez zmianę. Osoby z talentem elastyczność mają ogromną łatwość odnajdywania się w chaosie, w zmienności, odnajdywania się w tym, co się zmienia tu i teraz. Dzięki temu same przez to lepiej, łatwiej przechodzą, ale mogą też pomóc robić to dla innych. Jeżeli zainwestują trochę czasu i zrozumieją, jak inni przechodzą przez zmiany, jakie są fazy zmiany, jakie są różne etapy zmiany, to dzięki swojej umiejętności odnajdywania się w takich sytuacjach mogą, e, mogą bardzo pomóc innym też się w tym, w tym odnaleźć. Warto w ogóle szukać ról, w których możecie być takimi agentami zmiany i pomagać innym przez taką zmianę przechodzić. Pomysł numer dwa. Szukaj projektów, zadań, które można skończyć w jeden dzień. Osoby z tym talentem najlepiej działają, kiedy działają tu i teraz. A gorzej odnajdują się w projektach długofalowych, gdzie wymagają dużo planowania, regularności, natomiast świetnie odnajdują się w tym, co można zrobić tu i teraz. A dlatego warto umieć albo szukać projektów, zadań, które zawierają się właśnie w jeden dzień, w kilka, kilkanaście godzin, albo umieć dzielić większe rzeczy na takie mniejsze, mniejsze etapy, mniejsze odcinki. Dzięki temu zwiększacie poczucie swojej skuteczności, ale też zwiększa się to poczucie zmienności, które jest dobre dla osób z talentem elastyczności. Pomysł numer trzy. Obserwuj kiedy, dlaczego i do kogo i w jakich sytuacjach się dostosowujesz. Warto umieć odpowiedzieć na pytanie, czy do danej sytuacji, do danej grupy ludzi, do danej okoliczności dostosowuję się oportunistycznie, czy to jest mój wybór. A często osoby z talentem elastyczność mają łatwość pójścia za innymi, dostosowania się do nich. Warto umieć powiedzieć, ok, robię to dlatego, że tego chcę, bo to jest, służy czemuś jakimś moim celom, służy grupie, budowaniu relacji, czy robię to dlatego, że to jest łatwiejsze i po prostu tak wychodzi. Jedno jest skuteczne, pomaga, drugie jest może nie zawsze, ale często mniej skuteczne. Warto, żeby to był wybór, a nie po prostu tak wychodzi. Pomysł numer cztery. Naucz się robić krok do tyłu. Osoby z tym talentem, jak już mówiłem, świetnie odnajdują się w chaosie, w różnych sytuacjach i umieją na, na, na te sytuacje reagować. Robią to bardzo szybko. Gdyby nauczyły się robić taki minimalny krok do tyłu i na parę chwil oddalić się od tej sytuacji, dać sobie parę pytań o tę sytuację, o tę zmianę, o, te, o ten kryzys, o ten chaos, który się dzieje, to mogłyby skutecznie działać. Te kilka pytań to pytania typu na co reaguję, co się zmienia, jak, jak ta sytuacja wygląda, a tak naprawdę jakie mam wybory. Czyli kilka takich bardzo prostych pytań, które można sobie szybko odpowiedzieć i dzięki temu zwiększyć swoją skuteczność, swoją, swoje produktywne działania w danej sytuacji.
Pomysł numer pięć. Określ ramy swojego działania. Dosyć często w rozmowach z, z ludźmi z talentem elastycznym słyszę, że najlepiej działają, jak mają jasno określone ramy od do, czasowe, budżetowe, odpowiedzialności, oczekiwań. Dzięki temu ta elastyczność może się bardzo dobrze odnaleźć i, i wie, w jakim zakresie może się poruszać. Takie ramy ustalone pomagają zwiększyć skuteczność działania. Wiem, że często powtarzam słowo skuteczność, ale o to chodzi w pracy z talentami. Ramy te można ustalić albo samemu, albo poprosić o nie z zewnątrz. Tak czy owak, takie ramy pomagają działać elastycznie i odnajdywać się w różnych sytuacjach. To było moje pięć pomysłów na inwestowanie w talent elastyczność. Ciekawy jestem Waszej opinii, dajcie, dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia. Cześć!